Postęp w elektronicznej rozrywce dokonuje się w każdej generacji. Jednym z jego widocznych efektów są coraz to bardziej szczegółowe modele postaci w jakimkolwiek tytule. Nie ukrywając, że gry to w większości domena mężczyzn, cyfrowa płeć piękna tworzona jest, by jak najbardziej zbliżyć się do konkretnych kanonów urody. A że my, faceci, lubimy popatrzeć na ładne dziewczyny, w dzisiejszym zestawieniu przedstawione zostaną najładniejsze wirtualne kobiety, które pojawiły się lub też dopiero pojawią się na PlayStation trzy.
A famous explorer once said that the extraordinary is in what we do, not who we are.
Nowa Lara trafiła do tego zestawienia na ostatnim miejscu, gdyż jeszcze jej nie ma na rynku i tak naprawdę nie wiemy, kiedy trafi do sprzedaży gra z jej udziałem. Wybór więc może troszkę na wyrost, jednak w pełni uzasadniony. Panienka Croft w nowej, odmienionej i normalniejszej wersji prezentuje się przeuroczo. Zapomnijmy o ogromnych piersiach, którymi mogłaby gnieść puszki. Wymażmy z pamięci sztuczne, silikonowe usta. Naturalne piękno połączone z nastoletnią, acz legalną już urodą, do tego szczypta zawziętości wymieszana z kobiecym uporem. Czyż nie o taką kobietę chodzi facetom? No już nawet nie wspominam o figurze i typowo kobiecych atrybutach. Idzie nowe? Właśnie tak.
Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop.
Druga bohaterka gry, która jeszcze nie wyszła. Juliet na razie możemy jedynie oglądać na zwiastunach lub też obecnej w każdym zakamarku naszej strony Jessica Nigri, która z cosplayu blondwłosej bohaterki Lollipop Chainsaw wywiązuje się idealnie. Na tyle, że czasami sam nie wiem, czy wolałbym zmaterializować bohaterkę gry, czy zadowoliłbym się znajomością właśnie z Jessicą. Mimo że do preferowania blondynek mi bardzo daleko, to jednak Juliet ma w sobie pierwiastek szaleństwa i dziecinności, który potrafi zwrócić na nią uwagę facetów. Jedna z nielicznych bohaterek, którą nie można postawić między plastikowymi tworami ocierającymi się o ideały. Specyficzna uroda przypominająca Azjatkę, praca, która wymaga niesamowitej zwinności i siły fizycznej, to jej główne atrybuty. Do tego trzeba dodać świetny tatuaż oraz fryzurę, która w całości z jej aparycją daje na specyficzną, ale i bardzo ładną kobietę. Chociaż jeśli mam być szczery, to nie wiem, czy zdecydowałbym się na ciągłą pogoń za panią kurier. Niektórych może odstraszyć mocny charakter Faith, ale przecież żaden z nas nie lubi kobiety, która nie potrafi o siebie zadbać, prawda? Jedyny problem może być taki, że w Mirror's Edge twarzy Faith jest bardzo mało.
Can you hear me? Is this thing on? Oh, hiya, B-Man. Harley Quinn here.
Gdybym miał być złośliwą osobą, powiedziałbym, że w przypadku Harley tapeciary mają kompletnie na noc. Ilość makijażu, jaki zdobi twarz tej filigranowej kobiety z ponętnym ciałem, znacząco odstaje ponad normę dopuszczalnych malunków na twarzy. Dziecinne zagrywki przeplatane są z chwilowym sadyzmem, a jeśli dodamy do tego zafascynowanie Jokerem, wychodzi nam na pierwszy plan miks charakteru kompletnie nie do opanowania dla osób z miałkim charakterem. No i jeśli ktoś by miał wobec niej jakieś plany, wpierw musiałby obejść Jokera, co raczej łatwym zadaniem nie jest, a i Batman z Robinem ciągle depczą jej po piętach i chwili spokoju szybko nie zazna.
But you get the idea. Bye-bye for now.
Maybe if I told him I'm a lesbian.
Madison zostanie wybrana przez osoby, które szukają u kobiety inteligencji z domieszką świetnej urody.
Oh, this is no time to start getting funny.
Pani dziennikarz nękana jest przez koszmary lub ciągnącą się za nią od dłuższego czasu bezsennością.
The lamp. Only I could find some way to grab it.
Jest to jedyna przedstawicielka naszego rankingu, której twarzy użyczyła prawdziwa kobieta, brytyjska modelka Jacqui Ainsley.
Oh, I know.
Sposób prowadzenia rozgrywki w Heavy Rain pozwala nam na zżycie się z naszą bohaterką, która wdaje się w romans z jednym z męskich bohaterów. Ponadto Madison często wybierana jest jako posiadaczka najrealniejszych i najładniej oddanych piersi cyfrowej rozrywki. Czy słusznie? To już nie mi decydować, bo ilu facetów, tyle gustów, a i każdy wie, że najlepsze piersi to te prawdziwe.
That's what I call kicking butt.
Hiya, Ratface. What took you so long?
Kobieta, która leży bardzo blisko mojej kobiety idealnej i nie, nie dlatego, że jest martwa w grze lub też, że ma bardzo ważną rolę w jej fabule.
Were you expecting some other girlfriend? Come sit with me for a minute. I'd give you a free beer, but you're not even legal until tomorrow.
Jenny wygląda jak koleżanka z sąsiedztwa, niczym nie wyróżniająca się szara myszka z kolczykiem w wardze, który przykuwa moją uwagę od samego początku. To jest ten typ dziewczyny, który po prostu się podoba i nawet może być nam ciężko powiedzieć dlaczego. Podoba się i już. Może to oddanie, jakie prezentowała Jackiemu, gdy jeszcze mogła z nim spędzać czas, a może jej dobre serce.
I asked Giancarlo if I could take your birthday off. He tried to give me a hard time, but I gave him the Bambi eyes and came.
Niezależnie od powodu, nie dla każdego, ale dla mnie wybór oczywisty.
I was thinking maybe you could come over to my new place and we could watch a movie or something.
Pierwsza przedstawicielka płci pięknej w rudych włosach w tym zestawieniu, bohaterka Enslaved, która jest zmuszona do podróżowania z mięśniakiem Mankeyem. Trip musi więc nie tyle co radzić sobie w postapokaliptycznym świecie, co znosić gburowatego partnera, który, co może dziwić nas, nie wydaje się być zainteresowany rudowłosą niewiastą. Trip ma wszystko, co może podobać się w kobiecie. Delikatne rysy twarzy, świetną figurę, cudowne oczy oraz to kwestia gustu, ale jak dla mnie fantastyczne, rude włosy.
It'll be dangerous, maybe even suicide.
Hello.
Dylemat był konkretny między żeńskimi bohaterkami, które towarzyszyły Nate'owi w grach serii Uncharted.
So much for foreplay.
You mind telling me what the hell is going on?
Elena kusiła swoim charakterem i zawziętością w działaniach, Chloe awanturniczym stylem życia,
Yeah, you might have warned me.
Miss the look on your face.
ciągłą kokieterią i flirtem, który serwowała nam na ekranie w kierunku naszego bohatera.
Anyway, you haven't exactly made yourself easy to find.
Ostatecznie jednak zdecydowałem się na Chloe, u której szalę zwycięstwa przeważyły
I call making yourself easy.
Oh, you're not jealous.
najładniejsze pośladki tej generacji. Ciężko nie zgodzić się z tym werdyktem, zwłaszcza że w trakcie gry kamera nader często prezentuje nam jej wdzięki, stawiając naprzeciw nam jej tyłek.
Let's not forget who walked out on whom, after all. You don't get to be jealous. If it makes you feel any better, my relationship with Flynn is strictly professional.
Jednak nie myślcie sobie, że zgodnie z powiedzeniem z
Really?
Mostly professional.
tyłu liceum, z przodu muzeum mamy do czynienia ze starą raszplą.
When I figured out he was actually on to something, I thought you'd want to be in on the action.
Ciemne włosy połączone z ciemniejszą karnacją dają nam wizerunek świetnej dziewczyny, z którą nie jeden chciałby zgrzeszyć.
So what's the plan?
I will stand guard over your legacy. In this realm, beyond time, my life.
Kiedyś postaci z Final Fantasy okupowałyby większości list, gdzie wybierane byłyby najładniejsze kobiety. W tej generacji wyboru za dużego nie ma i Lightning została praktycznie jedyną sensowną kandydatką bez jakiejkolwiek konkurencji. Wyróżniający się spośród wszystkich kandydatek kolor włosów, śliczna twarz, seksowny głos i charakter pokazuje, że Light nie jest rozlazłą i ciepłą kluchą, która by tylko leżała i pachniała. Mimo niedostępności i skorupy, jaką wokół siebie roztoczyła Claire Farron, jest bardzo czuła i wrażliwa, a do tego opiekuńcza w stosunku do swojej młodszej siostry Sarah, ujmująca kobieta, której należy się miejsce na podium.
This was once a place of tranquility and learning. Now Bohan has ravaged its beauty with his mark of corruption. I can feel the suffering of my father and our clansmen there, at Bohan's mercy.
And this I know. Some men show no mercy.
Nariko musiała znaleźć się na pierwszym miejscu. Już od pierwszego kontaktu z Heavenly Sword, ba, pierwszego zobaczenia w akcji rudowłosej bohaterki dzierżącej w ręce ogromnie niebiańskie ostrze, wiedziałem, że nic lepszego w tej generacji nie zostanie stworzone. Co prawda zbliżyła się trochę Trip, którą umieściłem ostatecznie na miejscu czwartym, ale do Nariko brakuje jej tego, co u siostry Kai jest bardzo mocnym punktem. Charakter, siła woli i o dziwo siła fizyczna, którą zgrabnie łączy ze zwiewnością ruchów. Nie ukrywam, że to jednak długie i rude włosy rozpaliły wirtualny ogień i sądząc po wielu komentarzach w internecie, nie tylko u mnie, ale także u wielu innych osób. Szkoda tylko, że Nariko ginie na samym początku gry i szanse na jej powtórne zobaczenie oscylują blisko zera. Czasami to co najlepsze najszybciej się kończy.